Egzamin ósmoklasisty z grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, zadanie szesnaste. Na festyn wpuszczano uczestników jednym wejściem. Pierwszy wchodzący otrzymał i sok, i ciastko. Następnie co szósty wchodzący otrzymywał sok, a co dziesiąty wchodzący otrzymywał ciastko. To znaczy, że sok otrzymali wchodzący pierwszy, siódmy, trzynasty i tak dalej, a ciastko otrzymali wchodzący pierwszy, jedenasty, dwudziesty pierwszy i tak dalej. Na festyn przyszło łącznie czterysta pięćdziesiąt osób i naszym zadaniem jest obliczenie, ilu uczestników tego festynu otrzymało i sok, i ciastko. Ja proponuję rozpisać sobie, mm, osobno osoby, które dostały ciastko i sok, dzięki czemu łatwiej będzie nam zrozumieć to zadanie. Wiemy, że pierwsza osoba otrzymała ciastko i sok, więc na razie powiedzmy, że zacznijmy od soków. Czyli tu będziemy mieli oś ze sokami. Wiemy, że pierwsza osoba otrzymała sok, następnie kolejna osoba to była siódma osoba, też otrzymała sok, później co szósta, czyli tak naprawdę trzynasta osoba, później dalej mamy, dodajemy sześć, czyli będzie dziewiętnaście, później znowu mamy kolejną osobę, dwadzieścia pięć, kolejna osoba to będzie trzydzieści jeden i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście nie chcemy dojść do, y, czterystu pięćdziesięciu, bo to by zajęło nam zdecydowanie zbyt dużo czasu. Ale na razie chcemy ustalić sobie taki wzór. Teraz przejdziemy do ciastka i tutaj też mamy, że pierwsza osoba również dostała ciastko, więc zaznaczymy sobie pierwszą osobę. Następnie mamy jedenastą osobę, później mamy gdzieś tam dwudziestą pierwszą osobę, później trzydziestą pierwszą, czterdziestą pierwszą i tak dalej, i tak dalej. Chodzi tutaj o to, żeby zauważyć, co jaki interwał, co ile osób znajdzie się osoba, która dostanie zarówno ciastko, jak i sok. No i widzimy, że pierwsza osoba właśnie dostała i sok, i ciastko, a następnie mamy tutaj, zobaczcie, pokrywają nam się osoby o numerze trzydzieści jeden. Czyli widzimy, że co trzydziesta osoba dostanie z powrotem sok i ciastko. My to zrobiliśmy w taki sposób, ale równie dobrze mogliśmy sprawdzić ten interwał, czyli co ile osób znajdzie się osoba, która dostanie i sok, i ciastko, za pomocą N W W, czyli najmniejszej wspólnej wielokrotności właśnie liczby sześć i dziesięć, ponieważ to właśnie co sześć osób dostawało sok i co dziesięć osób dostawało ciastko. Aby obliczyć N W W tych dwóch liczb, to rozkładamy je na czynniki pierwsze, czyli mamy tutaj szóstkę, rozkładamy na czynniki pierwsze, tu będzie trzy i jeden, a tutaj wpiszemy sobie dziesiątkę, którą też rozkładamy, mamy pięć i jeden.
Aby teraz obliczyć N W W tych dwóch liczb, czyli szóstki i dziesiątki, to bierzemy te czynniki, które wystąpiły największą ilość razy. Akurat tutaj dwójka występuje po jednym razie, więc bierzemy dwójkę raz. Teraz tutaj mamy trójkę, mnożymy razy trzy i z tej strony mamy jeszcze piątkę, więc dwa razy trzy to sześć, razy pięć to trzydzieści. Ale my to już obliczyliśmy właśnie w taki bardziej manualny i graficzny sposób. Ok, to pozostaje nam jeszcze kolejny punkt, czyli obliczenie, ilu uczestników otrzymało i sok, i ciastko. Jeżeli nie jesteśmy w stanie tego obliczyć, to oczywiście na szybko możemy sobie powypisywać te liczby, czyli widzimy, że to była pierwsza osoba, później trzydziesta pierwsza, później sześćdziesiąta pierwsza, a więc na szybko wypisałem sobie właśnie te liczby, czyli te wystąpienia tych osób. Oczywiście na koniec dopisałem jeszcze czterysta pięćdziesiąt jeden, ale to już jest za dużo, ponieważ było tylko czterystu pięćdziesięciu uczestników, więc tą osobę musimy skreślić. Więc mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć i na dole pięć, czyli piętnaście osób. Oczywiście mogliśmy to też szybciej obliczyć, wiedząc, że było czterysta pięćdziesiąt osób, a sok i ciastko dostawała co trzydziesta osoba, więc mogliśmy podzielić czterysta pięćdziesiąt na trzydzieści, co też dałoby nam piętnaście osób.